Kochani, z okazji, że dzisiaj pada śnieg i jest nieco szaro, jest chyba noc, albo nie wiem, jest no czwarta, czyli um, szesnasta, więc pomyślałam sobie, że jak u nas śnieg, to i możemy też pojechać po choinkę, więc dzisiaj jest druga część, jak właśnie idziemy po choinkę. Ja tu sobie klikam na house i udekoruj. Więc tak się prezentuje mój domek udekorowany i zaraz będzie w nim e, choineczka. Patrzcie, jak fajnie. Dobrze, więc weźmiemy sobie autko. O, patrzcie, tutaj mam takie, dzięki którym można jeździć. Ej, mega. Ale my na razie takiego go-karta nie potrzebujemy. I Boże, co ja klikam. Tu dawno nie byłam, więc muszę się przyzwyczaić. Muszę takie... O, tu będzie na choinkę. Dzisiaj jedziemy drugi raz po choineczkę i na lodowisko, bo słyszałam, że właśnie jest lodowisko. Zrobiłam sobie dom najbliżej, gdzie się da. Tam jedziemy. Gdzie się, gdzie się da, więc no. Działkę nie wiem, jaki numer mam, no ale mam blisko, więc muszę pamiętać, że jak stąd wjadę, to w prawo. Dobra, więc nie przedłużając, jedziemy po choineczkę. Ja nie wiem, się jechał po tą choinkę. Tu jeszcze jest właśnie update świąteczny. Nie wiem, czy będzie tutaj no, sylwestrowy albo noworoczny. Po tą choineczkę się, moi drodzy, jechało chyba w lewo. To co pamiętam. O, tu jest właśnie lodowisko, więc tutaj gdzieś powinno być. Tutaj jest szkoła. To muszę zawrócić i chyba tutaj jest lodowisko. Ja się tu zawsze gubię. Jezus, gdzie ja jechałem? Ja się tu zawsze gubię, bo tu jest tyle ulic. Brookhaven to znam, no ale tu się zawsze gubię. O, tutaj jest to, to może tędy pojedziemy. Yy, tu, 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 tu. Czy gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie, muszę zawrócić. Bo czekajcie, bo tutaj jest jakaś droga. Dajcie znać, jak skrótami jeździć na tą farmę, bo ja naprawdę... Jesteśmy na lotnisku, tak? Tak, jesteśmy na lotnisku. Więc ja muszę zawrócić, mi to chwilę zajmie i jak będę już na farmie, się widzimy. O, widzowie, muszę pamiętać, czyli się przejeżdża tu koło szpitala, koło tutaj w ogóle nie wiem czemu, ale ja tu mam napisane Julka, więc co sobie zaraz zmienię. Chyba ostatnio jak gram to dobra. Ehm, więc ja tutaj sobie parkuję i weźmiemy sobie jakąś fajną, albo nie, bliżej zaparkuję jakąś fajną choineczkę, mm, bo w tym domku właśnie nie mam.
Tutaj sobie zaparkuję. No nie, nie umiem. O. Jest trochę do tyłu i dobra. Ej, halo, coś się stało, dobra. Idę, taki mam ostat-, ostatnio właśnie nagrywałam na świąteczny, świąteczny update na Berry Avenue, to właśnie tak się ubrałam, więc tak mi zostało. I idziemy po naszą choineczkę. Tu mamy sery, wszystko. O, idziemy na farmę i możemy tam gotowe wziąć, ale my chyba gotowe weźmiemy. Czy można wziąć w ogóle gotowe? Czy nie? Nie można chyba, bo nie ma tego. Więc musimy sobie wyrąbać. O, odetnij. I musimy teraz klikać, klikać. A nie, dobra. Teraz co? Zdobądź, nie, nie zdobądź kulę śniegu, tylko co teraz? O, musimy ją tak łupać. Się przewaliła. O, pociągnij. I lecimy z choineczką. Tędy. Możemy tu też na kawkę zostać. Patrzcie, jaka tu jest w ogóle choina. Jest już ósma, czyli dwudziesta. No, dwudziesta, więc musimy się zdreszczać. Chyba rano to wszystko zrobimy, albo w nocy, nie wiem. Idziemy. Mm, dobra, i teraz tak. Nie, czekajcie. Jezus Maria. Tak. To trzeba rozpiąć, tylko jak teraz? Załącz drzewo. No. I mamy. Czas kierowca jest już dwudziesta pierwsza, nie. O, następni do choiny jecha-, jeżdżą. Dobra, jedziemy. Z tego co pamiętam, to to było prosto. Cały czas prosto. Potem było tędy. To jadę. Jak dojadę, to będzie chyba ranek. Tu było. Potem było tu. Potem było znowu tu. I teraz to już nie wiem. Teraz to było... Czekajcie. Tutaj, bo chyba tu nie. Tu nie, bo tu nie przejeżdżałam, więc tu nie. Więc idziemy teraz tu. I nie wiem gdzie dalej. Tu chyba. Nie wiem, kochani.
Chyba tędy. I co dalej? No i nie, nie wiem. Będę w domu, to się widzimy. Nie wiem, czy będzie rano, czy... Jezus Maria! Dobra, widzowie, jechałam za takim typkiem, za takim autem, który chyba już za mną jedzie, albo nie wiem kiedy. Ale już jestem przy domach, więc nawet nie minęła noc. Czy jest już kolejny dzień? Jesteśmy już w domku, na szczęście. Tylko teraz, który... O, to był ten mój dom, dobra. I teraz tak. Teraz otwórz bramę. Teraz musimy odciągnąć tą choinkę. Halo, o, odłącz drzewo, przyciągnij. Chodź ty już tu choinką ma. Będziesz. No. Czy ty się zmieścisz? O, tu będziesz? Umieść drzewo. Czemu ty tu jesteś, choinko? Trudno. Dobra. Jest. Ledwo co się zmieściło, ale jest. No, halo. Mi się coś tu blokuje, dobra. No, halo. O, proszę bardzo. Zamykam drzwi. Fajnie na prezencie leży ta choinka normalnie. Co będzie, jak usunę drzewo? Nie chcę tego robić. Dobra, udekoruj i dekorujemy na przykład. Jeden błyskot, drugi błyskot, e, światła, gwiazda. E, tu kokardki, fajnie. Druga strona, kokardki, fajnie. Mega. Aha, dobra. Nie ma już żadnych dekoracji? Co, czemu? O, bombki. Bombkami można udekorować. Zbyt blisko innej dekoracji. Okej. No i tak się prezentuje moja choineczka. Jeśli wam się podoba, to dajcie łapeczkę do góry, a ja już się szykuję do spania, bo jest sobie pierwsza rano. I ja całą noc nie spałam, więc idziemy sobie zwiedzać mój domek. Mój domek się prezentuje tak. Kto to jest? Malonie, jakiś uczeń.
Nie wiem. Eee, tak się prezentuje z góry mój domek. Po co ty tu jesteś? Do widzenia. Do widzenia. Agier takimetry. No. Bye. Bye. Byby. O. Dobra, wchodzimy. I tutaj będziecie widzieć moją choineczkę. Tutaj mamy jadalnię, tutaj mamy salon, jadalnię. Tutaj mamy małą kuchnię, balkon oczywiście. Z basenem tam ogródek. Tutaj mamy też taki mini salonik, mamy widok. O, proszę. Mamy skarpety, też można sobie włączyć telewizor. O, proszę. E, tutaj mamy pokoje, tutaj mamy pralnię, tutaj mamy wejście do garażu, ale ja nie chcę, więc wychodzimy. I idziemy sobie tutaj. Tutaj jest jedna sypialnia na dole. Wyłączę tam ten telewizor zaraz, bo zgubię. Masz. Dobra. Tutaj jest jeden pokój. Taka sypialnia skromna, fajna. Tutaj jest jeszcze ten garderoba dla jakichś gości. Zapraszam was, widzowie. O, możecie na dole spać, u góry. Idziemy teraz u, do góry, bo ja jeszcze tam nie byłem. Idziemy do góry. I tutaj mamy pierwszy pokój, korytarz i tutaj co jest? Tutaj jest znowu, znowu sypialnia z takimi zasłonkami fajnymi. O, tutaj już jest telewizor, jest łazienka, nawet jest garderoba. Jest mega, więc zapraszam was serdecznie do mojego pokoju, do mojego domu. Tutaj jest jedna sypialnia dwuosobowa. I idziemy teraz, tutaj jest drugi pokój. Tutaj mamy łazienkę z wanną oczywiście. To, co najbardziej mi się z tego podoba, z tego domu, to jest oczywiście te zasłony. Te mega. Ja takie mam u babci. Czekajcie. Czy się babcia takie ma. I tutaj mamy łazienkę, tak fajnie się przez nie patrzy, patrzcie. O. Tutaj mamy łazienkę, zamykamy. I tutaj będzie zapewne drugi pokój, który się otwiera. O, i tutaj mamy na przykład pokój dla dziecka. Fajnie. Mega. Więc się teraz już jest rano, czwarta rano, więc się rozbieram i szykuję na lodowisko. Pomyślałam sobie, widzowie, że mogę to sobie zostawić, bo mam ten e, zrobiony właśnie, patrzcie. Mam sobie, mam halloweenowy, halloweenowy jeden i święta. Jak kliknę na święta, to mi się robi właśnie ten strój, więc mogę go sobie przemienić i zrobimy sobie na przykład tak.
I sobie wszystko klikniemy i to sobie na przykład usuniemy. Em, to sobie zostawimy i na przykład piszemy e, nie Merry Christmas, tylko Snow. Snow. O, co nam się pokaże? Wow, ej, fajnie! I tak możemy iść na lodowisko. Ja, i tu można mieć śnieg w oku. Ej, mega to zrobili. Tu mamy takie śnieżynki, ale ja ich nie chcę. Takie lekkie. O, takie na przykład. Na przykład zrobimy twarz. Czekajcie, tu mamy zrobimy tak. Koszulę, kurtki i tu będzie owe. Patrzcie, jaki fan. <laughs> Dobra, jeszcze tutaj jest takie, nie, nie chcę się do niego... To, to jest mega, ale to jest takie trochę duże, więc na razie to ściągnę. A to? Nie wiem, co to jest w ogóle. Tu jest jakaś taka kurtka fajna, tylko że jest gruba. Ym, to chyba przy tej zostanie, bo ona jest fajna. I teraz tutaj snow. O. I może to sobie wezmę. Dobra, i teraz zrobię shorty i zrobię snow. Mm, takie. Nie, dobra, to przy tych zostanę. Zrobię tak, zrobię snow, tak. No i mam włoski nawet snow, ale chyba te sobie zostawię. Bo szczepko może sobie takie ubiorę po prostu. O, ładne. No i teraz jestem gotowa na lodowisko. O piątej idziemy, o chyba dziewiątej wrócimy, więc ja mam kulkę śniegu. O, jesteśmy gotowi. Inne autko sobie weźmiemy. Może pojedziemy tym takim gokardem. Tym takim, o. Będzie fajny. O, dobra. I pojedziemy, tylko ja już znowu zapomniałam, jak się jedzie. Chyba w tą stronę. E, jakoś szybko jedzie. Dobra, teraz jedziemy w tą stronę. I do miasta już niedaleko, więc jedziemy. Ale to jest góra. Czy ja dam radę? A dam radę. Ja śnieg mogę nawet po ulicy jechać. I gdzie ja pojechałam? Ja miałam na dół jechać, nie do góry. Jezus Maria. Ja już jestem, więc... O, mogę wam też nagrać takie urywki, z którym byłam z koleżanką. Mogę też wkleić i będziecie wiedzieć, widzieć, w którym byłam właśnie na lodowisku z koleżanką. Więc teraz idziemy na lodowisko. Ja szczerze mówię, w prawdziwym życiu nie potrafię jeździć. Chcę się w tym roku nauczyć. Tamtym nie zdążyłam, więc bierzemy sobie może na początek pingwinka. Można pingwinka wziąć? Ej, nie można pingwinka? O, mamy pingwinka i się, czy się lepiej jeździ? Ej, jakoś szybciej, ja dawno nie byłam tutaj na Tak utrzymujesz równowagę. Teraz słuchajcie, jaka tutaj jest muzyka. Ale mega, widzowie, normalnie hit. Patrzcie, jaki teraz wam zrobię piruet. Czekajcie. Wii! Dajcie znać, czy umiecie na łyżwach jeździć, bo ja nie umiem, ale za to umiem na rolkach. Więc my sobie tu już... My, to, my sobie tu pojeździmy. No a wy za ten czas klikajcie łapkę do góry, jak jeszcze nie macie. No a my sobie tu jeździmy. Jest ósma czterdzieści, więc no jeszcze pół godzinki nam zostało. Bo do dziewiątej możemy sobie jeździć. Później na jakieś śniadanko. Jeszcze jedno kółko i jedziemy. Dobra, ja już się zmęczyłam, więc może wejdę tutaj na to coś. Się trochę ogrzać. Ej, nie mogę wejść tam. Dobrze, że jestem sama na tym lodowisku. Bo nie mogę tu wejść. O. Nie. Czekajcie, wyjdę. O. I teraz prosto polecę. O. Tu też jest choinka. Patrzcie, jak pięknie wyglądam. Wow, dobra. Idziemy. Już jest wpół do dziesiątej. O matko. Dobra, mamy tu mojego gokarda i jedziemy może sobie do jakiejś restauracji, do jakiejś kawiarenki na śniadanko. Mm, gdzie tu by jechać? O, może do Starbucksa. Tutaj do jakiejś coffee house. O, Mogę tak zaparkować, prawda? Tutaj mamy śliczne laski cukrowe, można sobie zamówić ponczusia, ja tu nigdy nie byłam. E, ponczusia można sobie zjeść, można, można się ogrzeć, można sobie kawkę wziąć nawet. Patrzcie, tylko ja jej nie mogę wziąć teraz. O, wow, to jest... E, zdobądź lodową przyprawę z dyni. Wow, ja mam tą przyprawę teraz. Mega. Dobra, ogrzeliśmy się, więc teraz jedziemy do domku. Albo gdzieś jeszcze może na jakieś atrakcje, nie wiem, czy tu są. Ale chyba jedziemy na do domku. Tylko zanim ja tam dojadę, to już będzie trzynasta albo i wcześniej, więc widzimy się pod domem. Dobra, widzowie, ja nie chcę was okłamywać, ale ja się przeteleportowałam, dlatego um, jest tak wcześnie. Więc dajemy mojego gokartka, czy tam, nie wiem jak to się nazywa, czy śniegowiec, czy co. Dajemy do garażu. O, proszę, zamykamy garażyk. Halo. Czemu to się nie zamyka? O, zamknął się, dobra. Się rozbieramy teraz. Idziemy. O, jak fajnie być w domu. Dobra, to może też sobie zapiszę. Stwórz nowy strój i tu będę miała na przykład snow. Stwo- ustworzyć i teraz będę miała tak. Muszę wszystko ściągnąć. To, to, czekajcie, wszystko. Mm, tak. Nie wnikajcie, ale ja po prostu muszę sobie jakieś włoski, może te sobie założę. I kurtkę muszę ściągnąć. Gdzie tu są kurtki teraz? Tu. Nie to. Tak. O. Jestem w takim komplecie, bo to jest mega ciepło. Mam to, muszę sobie to usunąć. Jeszcze buty, ale w buty chyba będę. Jest jedenasta, więc chyba pora na jakieś śniadanko. Może sobie coś zrobimy. Czekajcie, tu może sobie coś... O, możemy sobie zrobić owsiankę. Ja dzisiaj miałam owsiankę na śniadanie, więc sobie zrobimy. O, proszę. I zrobimy sobie tutaj. Tak. Banan. Gdzie teraz mamy iść? A tu. Dobra. Pokroić. Dajcie znać, czy kiedyś na śniadanie jedliście owsiankę, bo ja mega dużo razy. Mm, Okej. Umieść banana na tacy. Okej, teraz truskawki będą. Kroimy.
Dobra, i teraz co? Umieść truskawkę na półce, czyli tu. I teraz to mamy wziąć i mamy owsianeczkę. Mmm, pyszka. Ja już, y, ja sobie teraz będę jadła śniadanie, a wy wam wszy, życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Ja już się z wami żegnam. Pa!